W tym filmie opowiemy o problemach związanych z układem oddechowym. Będzie to bezdech, zachłyśnięcie lub zadławienie. Pamiętaj, że każda z tych sytuacji może zakończyć się nagłym zatrzymaniem krążenia, o którym opowiemy w filmie o resuscytacji krążeniowo-oddechowej. Wyobraź sobie, że przewijasz swojego maluszka. Bardzo tego nie lubi. Próbowałaś go uspokoić, bo zaczął silnie płakać, ale niestety się nie udało i doszło do bezdechu. W takiej sytuacji zacznij od zmiany pozycji maluszka, czyli spionizuj go. Jeżeli to nie pomogło, dmuchnij w twarz. Jeżeli nadal nie ma reakcji, przejdź do 5 oddechów. Musisz to zrobić na twardej powierzchni. Najważniejsze przy podawaniu wdechów jest udrożnienie dróg oddechowych. Jeżeli podejdziesz do swojego maluszka, jego główka będzie przygięta do mostka. W tej pozycji drogi oddechowe są zablokowane przez język, który maluszek ma w buzi. Dlatego jedną rączkę połóż na czole, dwa palce na żuchwie i odegnij główkę tak, żeby czubek nosa był skierowany do sufitu, do tak zwanej pozycji neutralnej. Jeżeli już trzymasz główkę, czyli drogi oddechowe są udrożnione, możesz podać 5 oddechów. Pamiętaj również, aby przy podawaniu oddechów objąć swoimi ustami zarówno nosek, jak i usta dziecka. Jest to niezwykle ważne, ponieważ niemowlaki oddychają do 7-8 miesiąca życia, głównie przez nos. Trzymając główkę, czyli udrażniając drogi oddechowe, pochylam się i swoimi ustami obejmuję usta i nosek, nabierając powietrza w policzki. Wykonałam 5 wdechów. Jeżeli po 5 wdechach nie ma żadnej reakcji, przechodzimy do resuscytacji krążeniowo-oddechowej, o której opowiemy w kolejnym filmie. Jaki niezbędnik powinien pojawić się w Twojej apteczce, żeby zadbać o drogi oddechowe Twojego dziecka? Będzie to aspirator do nosa. Aspiratory są różne, są ustne, podłączane do odkurzacza albo elektryczne. Wybierz taki, który będzie dla Ciebie najlepszy. Natomiast to, o czym musisz pamiętać, taki aspirator to nie tylko kwestia pielęgnacji, ale również kwestia ratunkowa. Jeżeli w nosku Twojego maluszka zbierze się zbyt dużo wydzieliny albo będzie tam zaschnięte mleczko, niestety, ale może pojawić się duszność. Objawiać będzie się ona przez ruch skrzydełek nosa.
Wtedy jak najszybciej musisz wyciągnąć ze swojej apteczki sól fizjologiczną, zakroplić do nosa oraz użyć aspiratora, żeby pozbyć się nadmiaru wydzieliny. Pamiętaj również, żeby po takim odciągnięciu również zakroplić sól fizjologiczną, żeby nawilżyć śluzówkę.
Czym się różni zadławienie od zachłyśnięcia? Zachłysnąć dziecko może się na przykład mlekiem lub wodą, a zadławić ciałem stałym, na przykład zabawką. Twoje postępowanie będzie uzależnione od objawów dziecka. Gdy podczas karmienia usłyszysz kaszel, zabierz butelkę, odstaw dziecko od piersi i obserwuj. Jeżeli dziecko kaszle i ten kaszel jest głośny oraz zamienia się w płacz, a następnie dziecko się uspokaja, wróć do karmienia, jeśli tego potrzebuje. Jeśli kaszel jest coraz cichszy i dziecko zaczyna się dusić, połóż go na jednej ze swoich nóg główką do dołu i uderzaj 5 razy między łopatki, posuwistym ruchem. Raz, 2, 3, 4, 5. Następnie połóż go na drugiej nodze, przekręć na plecy. Uciskaj środek klatki piersiowej, również 5 razy. Raz, 2, 3, 4, 5. Powtórz czynność. Raz. Wykonuj te czynności do momentu, aż maluch zacznie płakać. Jeżeli stanie się wiotki, straci przytomność, przejdź do wykonywania resuscytacji krążeniowo-oddechowej. A teraz opowiem Ci o 3 najczęstszych błędach w udzielaniu pierwszej pomocy dzieciom podczas zadławienia lub zachłyśnięcia. Pierwszym z nich jest pionizowanie dziecka. Jest ono niebezpieczne, dlatego że płyn, który znajduje się w górnych drogach oddechowych, wskutek takiego manewru może przedostać się niżej, na przykład do płuc niemowlaka. Drugim błędem jest zaglądanie do buzi dziecka i próba usunięcia ciała obcego palcem rodzica. Może to spowodować wepchnięcie tej rzeczy głębiej. Trzecim błędem jest chwytanie dziecka za nóżki, odwracanie główką w dół i energiczne potrząsanie. Może to skutkować upadkiem i uderzeniem główką w twardą posadzkę. Na rynku dostępne są różne urządzenia, które stosuje się podczas zadławienia dzieci. Nie są one zalecane przez najnowsze wytyczne. Mogą pogorszyć stan dziecka.